Wybaczcie tym, którzy was najbardziej w życiu zranili, ale jeżeli wybaczacie, ja w czwartek się o to spytam, to słuchajcie, trzeba to zostawić. Jak pojechałem na rekolekcję do księdza Zbigniewa Tartaka, nie na rekolekcję, on zadzwonił do mnie, że on musi pilnie wyjechać, żebym w jego parafii zrobił nabożeństwo uzdrowienia. Ja właściwie dwieście pięćdziesiąt kilometrów mam do niego. No i tak wsiadłem w samochód, proboszcz mi pozwolił i pojechałem, to co miałem. I słuchajcie, i, i właściwie w samochodzie to ja tylko miałem obrzędy pogrzebu, bo byłem na, miałem pogrzeb rano. No i wziąłem te obrzędy pogrzebu, wchodzę do kościoła, nabożeństwo uzdrowienia zaraz ma być, a ja mówię kościelnemu, żeby dał mi czarny ornat, obrzędy pogrzebowe mszy świętej, będzie pogrzeb. No jak to pogrzeb będzie? Tak Duch Święty pokierował. I wyszedłem do ludzi i powiedziałem, że dzisiaj będzie pogrzeb. Pogrzebiemy naszą złą pamięć. Mąż złoży przysięgę żonie, że grzebie wszystkie złe wspomnienia. Przysięgam ci, żono, przed Bogiem, że już nigdy w życiu nie usłyszysz o błędach, które popełniłaś do dzisiejszego dnia. A żona mówiła mężu, ja też to obiecuję, już nigdy nie będę ci robiła wypominek. A szczególnie kiedy przyjdą emocje, bo wtedy jest najłatwiej, nie? To od razu, od razu całe życie można wyrzucić. Tak. I ludzi poprosiłem, kto chce pogrzeb, niech podniesie rękę do góry, ale poczekajcie, zanim pochowacie, bo Bóg was dzisiaj uzdrowi. Ale uważaj na emocje, one cię nie usprawiedliwią, że się zdenerwowałaś i znowu mu wypomniałaś. Pan Jezus mówi, gdy uzdrawia, uważaj, żeby co gorszego ci się nie przytrafiło. Kto jest gotowy pochować? I tylko połowa rąk ludzi miała odwagę podnieść, połowa ludzi rękę. Jest tak trudno, słuchajcie. Ten nasz język, to nasze myślenie, a przede wszystkim co? Nas krzyżuje, mówi Pan Jezus do mistyczki? Egoizm. Egocentryzm. Jajecznica. To nas krzyżuje, to nas zabija, że ja, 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 ja. Wszystkie małżeństwa, wszystkie pary, które się rozwiodły, rozwiodły się z powodu jajecznicy. Ja, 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 ja. W jednym z objawień czytałem, Matka Boża powiedziała, że jeszcze nigdy w historii ludzkości nie doszło do rozwodu małżeństwa katolickiego, takiego, gdzie małżonkowie codziennie odmawiają choćby jeden dziesiątek różańca wspólnie. Wspólnie. cztery minuty pięćdziesiąt sześć sekund. Ze stoperem liczyłem. Reklama dochodzi na Polsacie już w czasie filmu do dwudziestu minut. Jeden dziesiątek, cztery minuty pięćdziesiąt sześć sekund.
I Matka Boża obiecuje, że taka para nigdy się nie rozpadnie. Nigdy. Jeszcze w historii ludzkości się nie zdarzyło, żeby takie małżeństwo się rozwiodło. Ja to mówię na ślubach, bo często jest dużo gości, ja ich nie znam. I mówię, kochani, ja mam komfort mówienia, ja was tu nie znam. Ja nie wiem, czy ja komuś zrobię przykrość, ale jeżeli ktoś doświadczył dramatu rozwodu z waszych gości, to dlatego, że nie odmawiali wspólnie dziesiątka różańca. I z powodu jajecznicy. No i wtedy się ludzie śmieją. No, że ja, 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 ja. I taka jest prawda. Dlatego trzeba być małym, trzeba być dzieckiem. To jest ta droga, która, która mnie poprowadzi i, i, i to wybaczenie. Zachęcam was dzisiaj. Przypomnijcie sobie, powiedzcie Panu Jezusowi o, o swoich emocjach, o bólu, o tym, co ci wtedy towarzyszyło, kiedy byłeś raniony. M- może musisz sobie wybaczyć. Trzeba sobie wybaczyć, bo ty do końca też nie wiesz, dlaczego w jakiś sposób postępowałeś. Byłeś słaby, obciążony również różnymi rzeczami. Wybacz sobie, oczyść swoje serce. W sakramencie pokuty Bóg wybacza, ale nie możesz już cierpieć. To wybaczenie jest niezwykle ważne, żeby dzisiaj wybaczyć. Sięgnijcie, pamiętam, do, do, do dzieciństwa. Yy, wybaczcie, yy, słuchajcie, dotknijcie wybaczenia, yy, sięgnijcie w przeszłość, nawet do waszych, yy, yy, do koleżanek i kolegów. Do tego, że w piaskownicy byliście odrzuceni, to też jest zranienie. To też trzeba objąć całe dzieciństwo. A może ktoś z was jest przypadkiem, wpadką na imprezie. Nie wiecie tego. A może ktoś wie, bo matka wykrzyczała w kłótni kiedyś. A może ktoś z was yy, miał się nie urodzić. I potem mama podjęła decyzję, jednak urodzę to dziecko. Yy, może też nie macie tej wiedzy, chociaż te dzieci, które miały być usunięte, yy, a jednak mama się zdecydowała, pokochała i urodziła, to te dzieci stosunkowo łatwo można rozpoznać. To są te dzieci, yy, które mają przez całe życie ogromny ból miłości. To są te dzieci, które nieustannie pragną potwierdzenia i ciągle się pytają, ale powiedz mama, czy ty mnie naprawdę kochasz? To jest to dziecko, które będzie ciągle się trzymało tej spódnicy mamy. Mama, powiedz, ale powiedz, czy mnie kochasz i cały czas będzie potrzebowało y, tej potwierdzenia miłości. To są te dzieci, które właśnie w szkole robią najwięcej trudności wychowawczych. Potem.
Te, które miały być zabite, a jednak zostały, urodziły się. Tak?
To chcę zapytać, a jeżeli na przykład y, kobieta zachodzi w ciążę, kocha dziecko, chce dziecka, mąż, no jak jest, to niech będzie, ale kochane sąsiadki z boku stare, po co ci kolejny bachor i problem? Gdzie matka mówi, ale ja kocham, ja chcę, Bóg dał, Bóg tego, ale przeklinają sąsiadki.
To też jest, też jest przekleństwo. To też, to też jest przekleństwo.
To pomódlmy się nad moją Anią. Jej nie było, nie słyszała, to poproszę.
Yy, także słuchajcie, kochani, to też jest, to też jest przek-, to też jest przekleństwo, to też jest poważne zranienie, yy, które człowieka dotyka i też to wymaga uzdrowienia, ale nie tylko to, yy, moi kochani.
No właśnie.
To, to jest oczywiście głęboka rana, ale może być tak, że ktoś będzie wprost przeklęty, yy, odrzucony przez ojca, nie, który nienawidzi, który już przeklął dziecko. Słuchajcie, wychodzą takie rzeczy po latach, wielu, wielu latach. Człowiek to odkrywa, poznaje, yy, wybacza, ale bez tego się nie zrobi kroku naprzód. Musicie tego wszystkiego dotknąć i uzdrowić, bo będziecie, bo będziecie poranieni przez całe życie i nie będziecie umieli się cieszyć. Pan Bóg nie powołał nas do tego, żebyśmy tu na ziemi byli nieszczęśliwi, cierpiący i kogo Bóg miłuje, temu krzyży nie żałuje i, i chodzi ten katolik obciążony, Jezusa kocham z tym różańcem, muszę w cierpieniach. To nie jest tak do końca. Bóg nas powołał do tego, żebyśmy my byli tu na ziemi szczęśliwi. I Pan Jezus też do Alicji o tym mówi. Mówi, zobacz, wszyscy święci męczennicy, jakie mieli piękne życie, ile mieli, ile mieli radości. Zobacz, ja całe moje życie spędziłem, jak żyłem przez trzydzieści lat w domu u mojej mamy. Ja spędziłem na ucztach, na weselach, na zabawach, yy, a potem ofiarowałem Panu Jezu, a potem ofiarowałem Ojcu za was yy, swoje życie i krew. I każdy z tych męczenników był szczęśliwy całe życie. On ofiarował swoje, swoje życie w momencie, kiedy było trzeba oddać. Czasem to była jedna chwilka tylko, kiedy on oddał swoje życie za mnie. Ja pragnę waszego szczęścia tu na ziemi, a po śmierci będzie kontynuacja tego szczęścia. Nie jesteście stworzeni po to, by cierpieć. Nie jesteś stworzony po to, by, by, by po prostu być nieszczęśliwym tu na ziemi, bo na ciebie czeka niebo. Ludzie, którzy przechodzą tak zwaną ciemną noc odrzucenia, yy, yy, tą łaskę otrzymują, czy cierpienia, to otrzymują takiego mistycznego, to są ludzie, którzy w ogóle z tym problemu nie mają. Bo my czasem mówimy ciemna noc, przeżywam i tak dalej. Pan Bóg daje ten, tą łaskę, można powiedzieć, idealnym duchowo, którzy całkowicie Go kochają, którzy wszystkim wybaczyli, którzy nie mają obciążeń, którzy są wierni we wszystkim, co Bogu obiecali, są w Nim rozkochani i na drodze swojego życia Pan Bóg im daje doświadczyć ciemnej nocy. I oni nie cierpią z powodu ciemnej nocy.
Bo oni mają tą łaskę tego poznania. I moi kochani, to, to jest, to jest ta świadomość, na ile ja kocham. Pamiętam drogę krzyżową w Gietrzwałdzie, podczas której sam się przestraszyłem, ale to Duch Święty tak prowadził. I mówię przy stacji piątej, kto z was chce pomóc Jezusowi nieść krzyż? No i ludzie, ja chcę pomóc, ja chcę pomóc. I ja wtedy podchodzę do tych, co mają ręce w górze i mówię, dobrze, zgadza się na wózek inwalidzki?
Mhm.
Nie. Kto odda Jezusowi rękę? Kto odda mu nogę? I słuchajcie, był problem. Ja wam powiem, że ja potrzebowałem trzech lat, żeby Panu Jezusowi napisać w takiej księdze ofiarnej, jak tu leży, że Panie Jezu, oddaję Ci moją rękę, nogę, zgadzam się na kalectwo, bo Ciebie kocham, Panie Jezu, jeżeli tego potrzebujesz, oddaję Ci moje ciało. Bo to są wszystko słowa, co my mówimy na rekolekcjach. Alleluja!